Jakie wady mają kompaktowe linie podające? Widzimy bardzo duży trend na rynku odnośnie linii kompaktowych, gdyż są to rozwiązania dużo krótsze i zajmujące dużo, dużo mniej miejsca. Natomiast chciałbym Wam opowiedzieć też obiektywnie na temat wad tego typu rozwiązania. I pierwszą z taką, powiedziałbym, wadą, może nawet ograniczeniem, nie tyle co wadą, jest prędkość takiej linii, gdyż linie kompaktowe pracują najczęściej do sześćdziesięciu skoków na minutę. Sprawdza się to w pracach progresywnych, często jest wystarczająco, natomiast jeżeli macie procesy, które są, wymagają dużo większych prędkości, taka linia się u Państwa nie sprawdzi, gdyż wydajność na, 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 na przykład na poziomie długości podania tysiąc milimetrów to około piętnaście, maksymalnie dwadzieścia uderzeń na minutę, więc o tym warto pamiętać. Następnie ważnym parametrem też, który Państwa ogranicza, jest dokładność podania. Linie kompaktowe wyposażone w encoder mają dokładność rzędu dwóch dziesiątych milimetra, więc przy pracy z pilotami jest to często wystarczające, nie trzeba więcej. Natomiast jeżeli ta dokładność jest potrzebna, dużo większa, to w przypadku takich linii klasycznych, długich, wykorzystując odpowiednio sam podajnik plus encoder, dokładność możecie uzyskać rzędu pięciu setnych milimetra. Ważnym aspektem jest również krótsza żywotność tego typu rozwiązań. Oczywiście mówię tutaj o perspektywie raczej kilkunasto, kilkudziesięcioletniej, gdyż e, takie linie dalej są solidne i są, e, są po prostu wytrzymałe. E, natomiast jeżeli chodzi o tą krótszą żywotność, polega to na tym, że ta linia pracuje w taki sposób przerywany, więc wszystkie te parametry, te części mechaniczne po prostu częściej jakby szybciej się, szybciej się naturalnie zużyją. Być może na, w czasie cyklu użycia takiej linii podającej konieczne będzie, aby niektóre części mechaniczne wymienić na przykład po kilkunastu latach na nowe. I jeszcze jedna taka według mnie jedna z największych wad linii kompaktowych, czyli zarysowania na materiale. Linie kompaktowe przez to, że pracują w sposób przerywany, zatrzymując się przy każdym podaniu, mogą generować zarysowania na materiale i może to być często problematyczne dla Państwa, szczególnie jeżeli wykorzystujecie na przykład cienki materiał bądź jakiś bardzo delikatny materiał, na przykład aluminium, gdzie nie może być zarysowań, przy, szczególnie na przykład w przypadku cięcia formatek, więc w takim przypadku linie kompaktowe są dyskwalifikowane i konieczna jest klasyczna linia podająca. To samo dotyczy się płaskości prostowanego materiału, gdyż pętla pomiędzy odwijakiem a prostowarką podajnikiem jest dosyć krótka i taka płaskość jest oczywiście w normach, jest w tolerancjach, natomiast jeżeli chcecie produkować formatki, będzie to jakby dużo korzystniejsze jest, żeby zastosować linię klasyczną. Warto jest zwrócić uwagę na te wszystkie parametry, zastanowić się na temat za oraz przeciw obydwu rozwiązań. Linie klasyczne są zdecydowanie dłuższe, mają około dwanaście do piętnastu metrów długości, natomiast dają też inne możliwości, więc zachęcam Was do tego, aby zawsze analizować dokładnie to, co potrzebujecie, jaką macie aplikację i jak to u Was wygląda. Do zobaczenia u Was w firmie.